Dzień dobry, dzień dobry. Dzień przed wyjazdem, słuchajcie, sorry, jestem, mam jeszcze takie, wiecie, mokre włosy. Przyszła w końcu paczka z Polski z moimi, z moim nowym zamówieniem. No i siedzę tutaj przy wiatraku, bo jest mega gorąco, upały u nas są. I właśnie je e, układam. Zaczęłam od pierścionków, zrobiłam kilka zdjęć celebrytkom, ale myślę, skoncentruję się na pierścionkach, bo wiem, że czekacie na nie. Będzie dzisiaj również live na Facebooku, tak więc serdecznie zapraszam, chociaż widzicie, pewnie wiecie, chyba po tygodniu dopiero to, ale będzie dzisiaj live na Facebooku. E, dawno nie robiłam tego, więc troszeczkę się odzwyczaiłam. E, ale to po basenie. Jadę jeszcze dzisiaj na basen e, wieczorkiem z Natalią, no i właśnie siedzę i, i muszę to jakoś uporządkować. Tak więc zabieram się do pracy, jeszcze zrobię kawkę i może jakiś lunch, bo już jest w zasadzie po godzinie dwunastej. Tu są pierścioneczki, no naprawdę są przepiękne. Ja już swoje wybrałam. E, takie z białymi kryształkami, z perłą. Są bardzo modne. Na drugiej dłoni też mam jeden. Mam taki. Nie wiem, o tak, teraz widać. Teraz pokażę ten z tej strony. To są dwa. E, dwa sobie tak połączyłam. Można oczywiście je nosić oddzielnie, ale w ogóle jaka opalona jestem. No więc tutaj mam pierścioneczki. To jest rozmiar... Um, Niku, jaki to jest rozmiar? Chyba sześć, jeśli się nie mylę. siedem, to są siódemeczki. Tutaj mam takie większe, dziesiątki, jedenastki, dziewiątki. A tu na samym końcu mam e, szósteczki. Piękne są, naprawdę ten, o ten jest prześliczny, dziewczyny, zobaczcie. Pięknie. Chyba sobie też właśnie jeden zostawię. Dobrze, że mam dwa. Tu mam z tołsikami. Te właśnie ceramiczne bardzo modne są. Nad tym się zastanawiałam, no ale wiecie, ile to już można mieć pierścionków, nie? E, I ósemeczki, już tutaj wam bliżej pokażę. Takie są. Więc zrobię dzisiaj live wieczorkiem, no i będziemy sprzedawać. Idę właśnie celebrytki troszeczkę ogarnąć, zrobię zdjęcia, powstawiam na eBay i później na, na Facebook. To jest kurczaczek podsmażany, pierś z kurczaka z przyprawą gyros. Tu miałam młode ziemniaczki kilka, sałata i do tego taki sos z czosnkiem. Można sobie właśnie jogurt do tego dodać. Naprawdę jest pyszna, na takie ciepłą pogodę jest po prostu idealna.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights.
No jestem na miejscu, oczywiście bateria jest słaba, dzisiaj, wiecie, słabo ją podładowałam. Tu jest również, patrzę, że outfit jakiś Topshop, Topman, Sports Direct jest nawet. Mam tutaj nawet T K Maxx, więc być może tam też zajdę, ale najpierw idę do Nexta, bo tam mam też gift card, więc pójdę tam, bo tam są ponoć jakieś wyprzedaże, tak przynajmniej Sylwia opowiadała. I H and M tam jest i J D Sports. Po drugiej stronie Jest olbrzymi supermarket Sainsbury. Tam są normalnie produkty spożywcze i na górze wiem, że właśnie są rzeczy do domu i ubrania. Tak więc zobaczymy, co uda mi się dzisiaj kupić. Tak jak powiedziałam wcześniej, najpierw Next. E, tam jest Next Home też. Też jakieś biuro podróży na górze i o, tam jest duży H and M, a po drugiej stronie Sainsbury. Tam będzie ostatnia e, moja wizyta, więc zobaczymy, jakie są tutaj wyprzedaże. Chciałam obejrzeć. Byłam w Nexcie, miałam dosłownie dwie rzeczy w ręku i to nawet nie z przeceny. Ja nie umiem kupować, wiecie co? E, tak jak jest mnóstwo ludzi, po prostu wszędzie przeceny. Ludzie wyrywają po prostu sobie rzeczy z rąk, serio. Nie umiem tak robić zakupów, więc wzięłam nawet dwie rzeczy, które nie były na przecenie, miałam kupić. Później stanęłam w kolejce, patrzę, tam jedna osoba tylko e, obsługiwała i myślałam sobie nie, więc idę do H and M, mam nadzieję, że tam mi się coś uda kupić, a jak nie, to na pewno coś będzie w Sainsbury. Nie były to moje zakupy roku, <laughs> ale coś tam basicowego takiego kupiłam Natalce. E, dwie koszulki, biała, szara i szare spodenki. Nawet białych spodenek nie było, po prostu. Och, ja się cała kleję. Z tych sam, e, w samochodzie chciałam powiedzieć, w sklepie fajnie, wiecie, klima, ale jak się wyjdzie, to jest taki po prostu buch e, ciepłego powietrza. Jest bardzo gorąco. Jadę do domu, e, wyprowadzę psa i zaraz się do Was odezwę. Wróciłyśmy właśnie z basenu i teraz muszę troszeczkę tutaj posprzątać celebrytki, no bo nie, nie robiłam tego już po południu. Jest strasznie gorąco, po prostu nie da się tutaj wysiedzieć. Fan jest włączony, znaczy wiatrak włączony jest w, w tym w salonie. Tam Natalka siedzi w ogóle, dostała takiego skurczu łydki i, i palców, że leży po prostu i tam się zwija z bólu. Znaczy już przechodzi jej, ale musimy jak właśnie jeszcze ciepły okład zrobić, nie? Jest tak gorąco i paracetamol wzięła, aby troszeczkę ten ból zszedł. No ale tak to jest właśnie przy takim gorącu pływanie w basenie. Siedzę przy wiatraku. Obecnie jest godzina dziewiętnasta czterdzieści trzy. Właśnie usiadłam z książką, troszeczkę poczytać, już jedną część przeczytałam i wiecie co, żałuję, że to chyba była pierwsza część. Tak mi się wydaje, bo to jest dwa tysiące siedemnasty rok w książce, a tamten był dwa tysiące dwudziesty drugi. Szkoda. To znaczy zakończyło się dwa tysiące dwudziesty drugi. Ale no zobaczymy, bo to chyba jest troszeczkę inaczej, ale chyba jednak zrobiłam gafę i ten, i to była pierwsza część, no ale trudno. Czytam, zaczęłam wczoraj chyba wieczorem, przeczytałam, nie wiem ile, może tam z piętnaście procent książki, nie mam pojęcia. No ale mam teraz chwilę czasu, celebrytki ogarnięte, ja tu jeszcze wiecie z telefonem odpisuję tam paniom, piszą do mnie, ale no muszę troszeczkę posiedzieć i się zrelaksować. Już pies idzie, wymęczony, co nie? Ledwo żyjesz, Jake, ledwo żyjesz? Gorąco. Mhm.
Czereśnie kupiłam w Sainsbury, nie wiem, czy wam mówiłam. Kosztowały trzy siedemdziesiąt pięć za pięćset gram, a gdzie w Tesco jest yy, za trójkę. Tylko teraz tak sobie myślę, czy tam jest pięćset gram? Już nie pamiętam. No więc wisienki, znaczy nie, czereśnie. Woda wypita. Pies, będziesz się kładł koło mnie? Ledwo żyjesz, co? Cały dzień śpi, śpi i śpi sobie. Połóż się tutaj przy wiatraczku. Tak. Chciałam, żebym balkon otworzyła, więc ale chyba zamknę, żeby to ciepło nie wchodziło. Mamy trzydzieści jeden stopni o tej godzinie. No. Więc w dzień to powiem wam, że masakra była. Trochę jakoś gardło mi teraz zaczyna boleć. Nie wiem, czy to będzie widać, ale dostałam takiego uczulenia na rękach. Boże, co to jest? Druga jest taka sama. Powiem wam, że to było jeszcze bardziej czerwone, a jak przyszłam z podwórka, a teraz zobaczcie, co to się dzieje. Nie wiem, czy to był... Użyłam dzisiaj balsam po kąpieli i on był z lekką ilością perfum, taki perfumowany. I później oczywiście perfumy użyłam na to. Oh my god. No wcale mi się to nie podoba. Mam nadzieję, że mi to szybko... O, teraz widać. I druga jest taka sama. Już wam pokażę. O mój Boże. Nie wiem, zaraz posmaruję to balsamem jeszcze, tylko zwykłym. E, taki mam z aloesem, bo mnie to zaczyna swędzić. No, teraz mi się nie ten... O. O mój Boże. To chyba od perfum, co? Jak myślicie? No to pięknie się załatwiłam. Znaczy to nie swędzi jakoś tak mocno, mocno. Czekajcie, chyba na tej bardziej widać. Jakoś mocno, mocno, ale no takie... Czuję bardziej takie ściągnięcie skóry. O Boże, ale się doigrałam. Mm, nie bardzo, nie? Przed wyjazdem, ale może wezmę jakąś tabletkę Strepsil czy coś, ale to pewnie, wiecie, od, um, od klimy. No. W ogóle zaczęłam nosić dzisiaj jedną z tych celebrytek, wiecie co, kamień e, różowy. I to jest, ona jest akurat ze skrzydłami. I to jest buteleczka, ją się tutaj odkręca. Właśnie nie wiem, czy wam mówiłam. Nie pamiętam, czy ja mówiłam to na Instagramie. Być może się powtarzam, nie wiem. I mam w planie dolewanie perfum do nich. Mam koleżankę, która może tam po prostu je dolać. Tu się otwiera. Z buteleczka, co się odkręca. Nie wiem, czy zobaczycie. Dobra, nie będę teraz odkręcać, nie, nie chcę zgubić. E, odkręca się i pomyślałam sobie, że właśnie perfumki można sobie tam wlać. Ona robi te takie um, przelewa do buteleczek, te arabskie perfumy, o których wam mówiłam wcześniej. Um, I robi takie, wiecie, te takie malutkie perfumki. Bo te, co wam opowiadałam wcześniej, to były takie perfumy już gotowe.
E, I kupowałam je u Kamili. E, tam niektórym wam wysłałam e, linki do niej i tak dalej, e, bo się mnie pytałyście. A tu Asia robi. Nie wiem, czy ona mnie ogląda. Nie wiem. Jeżeli mnie oglądasz, to daj mi znać w komentarzu. Możesz też zostawić swój tutaj link do swojego sklepiku. I ona właśnie rozlewa jakby te arabskie perfumy. I można kupić właśnie takie malutkie, że tylko, wiecie, gdzieś się, tam się dotyka, lub do samochodu. Właśnie zamówiłam u niej, była ona też również na festynie w Slough i um, zamówiłam właśnie już tam moim chłopakom w domu. E, zamówiłam właśnie do samochodów, ja swój jeszcze mam, jeszcze ładnie pachnie. Chociaż pewnie we wrześniu, jak się spotkamy na kolejnym festynie, to znowu coś tam e, kupię. Jakiś zapaszek, ale jestem teraz obkupiona z perfumami, już mam po prostu zakaz, zakaz kupowania perfum, a jeszcze chyba coś z Avonu zamówiłam u znajomej. E, to co wzięłam sobie perfumetkę, bo perfumetka już mi się skończyła dosłownie w tam kilka dni. Ja tak psikam perfumy, nie? Więc ja już ich w ogóle nie czuję, więc nie wiem, czy ktoś koło mnie czuje te perfumy, nie mam pojęcia, bo ja już ich nie czuję. Mój nos już się e, po prostu przyzwyczaił. Słuchajcie, nie wiem, jak długi będzie ten vlog, na pewno, no myślę, że dziesięć minut na pewno, nie mam pojęcia. Ja będę się z wami żegnała, chcę już posiedzieć, e, popakować się do końca. Życzę wam miłego dnia. Napiszcie mi w komentarzu, jakie macie dzisiaj plany i do zobaczenia w następnym. Pa, pa!
Won't stop for traffic lights. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind. I